Jeśli chciałbyś kupić biurko gamingowe w świetnej cenie, zapraszam na stronę biurko progracza kropka p l. Dzięki tej firmie otrzymałem świetne biurko, które mogę Wam naprawdę serdecznie polecić. Pamiętajcie, aby przy zakupie użyć kodu Dexsi, dzięki któremu otrzymacie aż sześć procent zniżki. Zapraszam również do konkursu, gdzie możecie wygrać jedno super biurko gamingowe. Wszystkie linki oczywiście znajdują się w opisie. Siemanko, ja jestem Dexsi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak wbijałem dwudziestą rangę Mortisem na solo showdown. Ale zanim jeszcze zaczniemy ten dzisiejszy odcinek, to chciałem Was poprosić, abyście zasubskrybowali mój kanał, ponieważ aż siedemdziesiąt procent z Was go nie subskrybuje. Zróbcie tak, aby czerwony przycisk zmienił się na szary i również nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby dostawać wszelkie powiadomienia o nowych filmach. Zostawcie również łapkę w górę, ponieważ wtedy będę wiedział, że właśnie filmy z wbijania dwudziestych rang Wam się podobają. I no, jeszcze chciałabym na samym wstępie przeprosić, że ten odcinek będzie taki krótki, ale początkowo miałem zagrać dwie gry Mortisem, ale pierwsza tak dobrze mi poszła, że od razu po pierwszej grze miałem już dwudziestą rangę. Dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego materiału. Dobrze, a więc widzicie, już tutaj wczytało nam grę i ogólnie od razu mówię, że głos do tego filmu nagrywam już po wbiciu dwudziestej rangi Mortisem, ponieważ jak wiecie, ciężko gadać i można powiedzieć wbijać dwudziestą rangę, szczególnie Mortisem, ponieważ jest to w miarę ciężka postać według mnie do wbicia właśnie dwudziestej rangi. Okej, tutaj jak widzicie zebrałem sobie pierwszego Power Cubesa, niestety przyszedł mi Messenger i musiałem na chwilę go tutaj wyłączyć, ale to nieważne. E, ogólnie tą rangę wbijałem tak dosyć, e, no w nocy gdzieś. I nie wiem, ale strasznie mi się fajnie grało. Byłem taki trochę wyciszony jak gdyby. Było cicho i nie wiem, jakoś strasznie mi się fajnie grało. E, zacząłem grać jakoś tak, nie wiem, o północy i grałem jakoś do pierwszej. E, I zacząłem wbijać dwudziestą rangę Mortisem z osiemnastą rangą. I jakoś to tak wyszło, że bardzo fajnie właśnie, e, praktycznie każdą grę była na plus pucharki. I to strasznie fajnie mi się po prostu grało. Z osiemnastej rangi do dwudziestej to jest osiemdziesiąt pucharków, tak więc w godzinkę udało mi się wbić osiemdziesiąt pucharków na Mortisie. No i jak widzicie, ogólnie grałem taktyką po prostu kampienia się, no bo właśnie taka taktyka jest na Mortisa najskuteczniejsza i po prostu najlepsza. I wydaje mi się, że no, naprawdę strasznie byłem dumny z tego, jak mi dobrze idzie tym Mortisem i stwierdziłem, że muszę z tego nagrać odcinek, bo strasznie fajnie mi idzie. I no tak to wyglądało, że po prostu kampiłem się przez większość czasu, ale czasem były takie akcje, że kogoś atakowałem i nawet zabijałem, albo czasem były takie akcje, że atakowały mnie na przykład osoby z trzech stron i jakoś udawało mi się uciec. Chyba tą tutaj tarę, nie, nie zabiliśmy jej. Jak widzicie, jest sześć osób, tak więc e, dobra, jest już pięć i tutaj już wiedziałem, że jestem na plus z pucharkami. Udało mi się tutaj uciec przez tą Rosą. Ta Rosa już nie miała ze mną szans i sobie mnie odpuściła, bo wiedziała, że mnie i tak nie dogoni, ponieważ jestem Mortisem. I w sumie stwierdziłem, że będę się tutaj kampił. Bałem się troszkę, że ta Rosa tutaj do mnie podejdzie, ale na szczęście ten bot tutaj zaczął wchodzić do tego krzaka i chyba ta Rosa się bała. O, Rosa tutaj była, właśnie została zabita przez Karla.
I ja się po prostu kampiłem za tym kaktuskiem, aby po prostu dojść do jak najwyż- do najwyższego po prostu miejsca, jakie było możliwe. No i jak widzicie, tam meteoryty bardzo nawalały w tego Bo oraz Karla, ponieważ mieli oni sojusz. A jak wiecie, meteoryty nawalają w osoby, które mają sojusz. Tutaj e, właśnie nie chciałem, chciałem jak gdyby e, mieć drugie miejsce i udało mi się, ponieważ wywalczyłem to drugie miejsce. No niestety e, miałem, miały być dwie gry, ale tak dobrze mi poszło, że jak widzicie, od razu za pierwszą grą wbiłem dwudziestą rangę Mortisem plus trzysta star pointsów, więc e, po prostu tak to wyglądało. Ja Wam serdecznie dziękuję za odcinek, jeszcze raz Was przepraszam, że taki krótki, ale no po prostu jak, jak już wcześniej wspominałem, nie spodziewałem się, że aż tak pójdzie mi dobrze ta pierwsza gra. Dobra, pamiętajcie o subskrypcji, aby Wasz przycisk na dole subskrybuj z czerwonego zmienił się na szary. Pamiętajcie o dzwoneczku, może jak będzie sporo łapek w górę, to nagram e, jakoś, jak wbijam na przykład Pam na dwudziesty rank, no zobaczymy. Zostawiajcie łapy w górę, może jak będzie tak z cztery tysiące, albo dobra, trzy i pół tysiąca, to wtedy e, nagrywam odcinek z wbijania Pam na dwudziesty rank. I dobra, ja już się z Wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie do następnego materiału i cześć!